Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej zapowiedzi meczów Wisły Kraków na tym kanale. No i no jeszcze nie tak dawno robiliśmy podsumowanie meczu z Wartą, więc taki mini maraton. No można powiedzieć, że dla Wisły nawet nie mini maraton, bo wcześniej przed meczem z Wartą Poznań był super puchar. Natomiast faktycznie maraton trwa, bo no mieliśmy mecz w sobotę, a już w środę kolejne spotkanie. Myślę, że że tutaj no też bardzo ważne, choć, choć nie ukrywajmy, że mogło być dużo gorzej, <laughs> mogliśmy grać z dużo lepszą drużyną, więc trzeba dziękować właśnie naszemu terminarzowi, że jest taki dosyć korzystny, bo gramy z Chrobrym Głogów. Chrobry, który no gra troszeczkę lepiej, natomiast wciąż jest to zespół, który bije się o utrzymanie, no i dlatego też spodziewam się, że to też nie będzie łatwe spotkanie. Chrobry to jest zespół, który, znaczy w poprzednich latach to był zespół, który był bardzo dobrze zorganizowany w obronie i na tym najczęściej zdobywał punkty i oczywiście też stałe fragmenty gry. O ile stałe fragmenty gry uważam cały, cały czas są na całkiem dobrym poziomie, to niestety kuleje organizacja już w obronie. Znaczy ta organizacja w obronie, organizacja gry nie jest już tak dobra. Tam już są luki, to te luki może Wisła Kraków wykorzystywać i myślę, że to jest szansa, jeżeli Wisła szybko strzeli bramkę i przede wszystkim też odwagą podejdzie do tego spotkania, że nie wiem, no mam nadzieję, że tutaj tym razem już wyjdzie ten pierwszy garnitur Wisły Kraków i jeżeli na przykład taki Baena będzie wykorzystywał swoją szybkość, Duarte będzie wykorzystywał swój dribbling, to sądzę, że, że będzie Wiśle troszeczkę łatwiej. Jeśli też, no wiadomo, tych sytuacji może być dużo, ale takich naprawdę dogodnych sytuacji może być całkiem niewiele. I ważne jest to, żeby te sytuacje po prostu wykorzystywać. Umówmy się, do pierwszej bramki, tak? Jeżeli Wisła Kraków strzeli pierwszą bramkę e, szybko, no to myślę, że to będziemy mieli do czynienia ze spotkaniem raczej, który Wisła spokojnie wygra. A jeśli będzie tak jak, jak z Wartą, że, że gdzieś tam no, gra nie będzie się kleiła, albo powiem więcej, te sytuacje będą, ale gdzieś będzie brakowało tej skuteczności, będziemy marnowali tą sytuację za sytuacją, to niestety może ten mecz, mecz być tylko no, przepchnięty, więc liczę na to, że to tym razem będzie takie spokojny mecz Wisły Kraków, bo trzeba sobie jasno powiedzieć, że z Kotwicą no nie było spokojnie. Byliśmy zespołem lepszym, ok, natomiast nie było spokojnie. No z Wartą myślę, że ciężko też wskazać, czy byliśmy lepszym zespołem. Ciężko to powiedzieć, wiadomo, bo, bo nawet statystyki tego nie pokazują, także tutaj, tutaj jedyne, co możemy brać pod jakąś tam usprawiedliwienie, no że faktycznie wyszliśmy tym, w tym takim no półrezerwowym składem, albo inaczej, no nie wyszliśmy swoją najmocniejszą jedenastką, więc, więc tutaj no liczę na to, że tym razem no tutaj Mariusz Jop, no zagramy innym środkiem pola, tak, no mam nadzieję, że tutaj zagra Poletanović zamiast Carbo, bo jeszcze Carbo mi się wydaje, że nie jest jeszcze w takiej bardzo dobrej, bardzo dobrej formie, żeby, żeby tutaj był takim naszym pewnym punktem. Także tutaj myślę, że, że, że tutaj Mariusz Jop nas, jeśli nas Mariusz Jop już nie będzie nas zaskakiwał, że zagra już takim właśnie pierwszym, najmocniejszym składem Wisły, który jest w tym momencie, no to, to myślę, że możemy być spokojni o wynik tego spotkania, choć mówię, no nie, nie lekceważyłbym Chrobrego, no bo, bo oni walczą o utrzymanie. Oni też mają w swoim zespole rosłych zawodników. No i właśnie, trochę może o tym Chrobrym. No bo tak, jeśli chodzi o piłkarzy, no to są tacy typowi piłkarze <laughs> Chrobrego. Dosyć dobrze zbudowani fizycznie, w sensie wysocy są i, i pod pierwszą ligę się naprawdę, na, naprawdę bardzo nadają. No mógłbym tu kilku wymienić: Jakub Kuzdra, Mikołaj Lebedyński czy Mateusz Lewandowski. To są piłkarze, którzy po prostu grają, grają, grają w tym zespole no, od lat, odkąd Wisła, Wisła <laughs> jest w Ekstraklasie, to ja ich naprawdę kojarzę. No i cóż, no i są to bardzo niewygodni rywale, no bo wiecie, jak każdy zespół, który dosyć głęboko się broni, natomiast tutaj do tego te warunki fizyczne też temu, temu sprzyjają. Jeśli chodzi o wyniki, no to nie wygląda już tak dobrze. Choć no powiedzmy, że ostatnie dwa spotkania to jest jakieś takie światełko w tunelu dla Chrobrego i ta pozycja w tabeli też znacząco się poprawiło, poprawiła, bo jak wiecie, no Chrobry był w strefie, był na miejscu, który no gwarantował spadek, że tak powiem. W tej chwili troszkę się podnieśli, bo są na miejscu bodajże trzynastym, tak, tak, trzynaste miejsce, dwadzieścia cztery punkty, ale tutaj dalej jest ciasno. Tutaj Odra ma dwadzieścia trzy, która jest czternasta, piętnasta Kotwica ma dwadzieścia jeden, szesnasta Warta ma dwadzieścia jeden punktów, więc tutaj naprawdę jest ciasno, więc wcale ta przewaga Chrobrego nie jest imponująca. Natomiast jeśli powiemy o spotkaniu, to faktycznie ten taki pozytywny sygnał się wydarzył. Pozytywny sygnał się wydarzył, bo ostatnio wygrali ze Zniczem Pruszków trzy do dwóch. Wcześniej też nie najgorsze spotkanie, bo, bo widziałem to spotkanie fragmentami i uważam, że z Polonią Warszawa wcale źle nie zagrali. Po prostu Polonia e, gdzieś pokazała też swoje walory i nie bez powodu są na miejscu, jakim są. E, więc, więc tutaj akurat Chrobry też zagrał na, na takim swoim dobrym e, poziomie, gdzie wykorzystywał właśnie te swoje walory fizyczne i, i bramki padały no, między innymi z stałych fragmentów gry i na to wyczulałbym zespół Białej Gwiazdy. Był też remis ze Stalą Rzeszów, więc czy, czy było zwycięstwo, czy z Stalową Wolą. Także sądzę, że naprawdę te wyniki idą w... Że to nie jest też tak, że, że Chrobry bardzo źle punktował w tej rundzie, bo uważam, że akurat w tej rundzie punktował nieźle, punktuje nieźle jak na swoje możliwości. Oczywiście no przegrywał z G K S-em Tychy, ale też zdarzały mu się remisy z Wisłą Płock, więc na pewno jest to zespół, który, który trochę lepiej tą rundę rozpoczął niż samą rundę jesienną, więc no cóż, no kwiecień to też jest bardzo ważny miesiąc dla tego klubu. No, jutro mecz z Wisłą Kraków, więc trudne dla nich spotkanie, ale oni lubią grać z takimi zespołami, bo one, bo, bo te zespoły wtedy prowadzą gry i oni mogą grać z kontry, mogą gdzieś tam też właśnie mówiłem o tych stałych fragmentach gry, ale no terminarz mają taki dosyć trudny, no bo tak, Wisła Kraków, środa, później w sobotę Arka Gdynia, potem w poniedziałek Górnik Łęczna, także naprawdę dużo się dzieje, potem Miedź, więc same zespoły można powiedzieć z tego, z tego top, top sześć, tak? sześć, no Górnik Łęczna siedem, ale, ale generalnie no to, to, to są topy, nie? To, to są zespoły, które walczą o, o baraże albo są na, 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 jak Arka w przypadku Arki, no to są kandydatem do bezpośredniego awansu. Tak samo myślę, że, że Miedź też taką szansę ma. Więc na pewno trudne, wymagające spotkania i dopiero, dopiero gdzieś w maju, w maju będą grali tym, te mecze za, za sześć punktów, tak? Będą mecze z Kotwicą, będą mecze z Wartą, czy, czy, czy z Odrą Opole, tak? Więc tak naprawdę może się wydarzyć tak, że w maju dopiero ta przyszłość, kto spadnie, kto zostanie, się wyjaśni. Więc tutaj myślę, że no też wa- wa- ważny mecz dla Chrobrego, żeby na pewno będzie chciał urwać punkty tym zespołom, ale no sądzę, że to będzie bardzo, bardzo, bardzo trudne, bardzo trudny kwiecień dla, bardzo trudny kwiecień dla właśnie Chrobrego, bo taki, no mówię, takie, takie zespoły ciężkie do, do grania. Natomiast to pewnie się nie poddadzą, na pewno do, mówię, to jest też taki zespół, który jak nie straci bramki, to dalej wierzy i myślę, że gra też tak do końca. E, Naprawdę musi być bardzo źle, żeby oni już tak trochę, no musieliby trzy zero w dziewięćdziesiątej minucie przegrywać, żeby chyba e, odpuścili. E, Także tyle o Chrobrym. Powiedzmy sobie troszkę o Wiśle, bo tutaj e, faktycznie tutaj duże znaczenie ma to, jak, jak, zadecyduje, jak zadecyduje Mariusz Jop. Czy dalej gramy, w, oszczędzamy niektórych zawodników, bo może jakoś się uda wygrać kolejne spotkanie w ten sposób, czy jednak już dobra, nie ryzykujemy, gramy u siebie też, więc wystawiamy już taki, powiedzmy, najmocniejszy skład Wisły, który jest w tym momencie. Jak wiecie, ostatnio Rodado był na ławce rezerwowych, więc już teoretycznie jest gotowy do gry. Natomiast myślę, że, że, że jak mam być tak totalnie szczery, to myślę, że jeszcze Mariusz Jop nie zaryzykuje Hiszpana od pierwszych minut, ale myślę, że już jakieś, kto wie, być może jakieś minuty dostanie, a nawet jeśli nie, no to, no to, no to na, na ławce rezerwowych zapewne będzie. Jeśli chodzi o ten problem właśnie z Angelem Rodado, jest taki, że my niestety nie mamy napastnika w tej chwili w formie. To niestety strasznie widać, bo no, Zwoliński nie jest w formie. Naprawdę nie jest w formie, jest w dramatycznej formie, bo on pokazał jesienią, że potrafi strzelać bramki, no ale tutaj od początku coś, coś nie gra, jest źle przygotowany, gdzieś tam Głowa też oczywiście ma, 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 ma swoje znaczenie, tak? Tylko wydaje mi się, że też taka forma stricte mm, fizyczna nie jest też na, na najwyższym poziomie i, i, i Łukasz no, no nie dojeżdża po prostu, nie dojeżdża, nie strzela bramek i tu jest też problem, no bo z czegoś te bramki muszą się brać. Yy, liczymy, no oczywiście dużo będzie zależało, bo ostatnim meczu to też kulało, no skrzydła niestety wyglądały dosyć no, no słabo, no słabo, nie będziemy się oszukiwać, że Kirzak i Alfaro nie, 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 nie zdali egzaminu. No Baena jest zawodnikiem lepszym, szybszym, na którego myślę, że Mariusz Jop też miał pomysł i, i ten Baena trochę się, nie chcę powiedzieć rozwinął, ale trochę inaczej gra i to zdaje, daje lepsze plony, że tak powiem. W taki, w taki sposób to, w taki sposób to ujmę, więc to jest rzecz, która, która mnie jakoś tam w miarę, w miarę pociesza. Duarte też wydaje mi się, że, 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 że trochę się rozwinął, gra, gra częściej i, i pokazuje się naprawdę z dobrej strony. Jeśli chodzi o, o, o Igbekeme, bo niektórzy tutaj mu zarzucają, że miał całkiem dużo strat, to, to prawda. To jest piłkarz, który miał trochę może w ostatnim okresie faktycznie no za dużo strat, nie? Jakby fajnie by było, gdyby, gdyby tych strat było mniej, natomiast to jest piłkarz, który okej, może mieć więcej strat, ale też pamiętajcie o tym, że może zagrać dwie, trzy takie piłki, które, które dają stuprocentowe sytuacje, tak? Robią różnicę. No to jest naprawdę piłkarz robiący bardzo, bardzo dużą różnicę w środku pola. Uważam, że Polatanowicz był w, w meczu z Wartą bardzo potrzebny z tego względu, że on świetnie potrafi tą piłkę dośrodkować. Może być to nawet jedna piłka, wiecie, to może być nawet jedna piłka, ale jeżeli masz takiego piłkarza, który potrafi chociaż jednym, właśnie na jeden mecz zagrać taką bo, boską piłkę, to jest właśnie tego typu, tego typu e, piłkarz. E, także no wierzymy, wierzymy na pewno w to, że, e, że Wisła zagra, no, musi zagrać zdecydowanie lepiej niż z Wartą Poznań, bo myślę, że drugi mecz, gdzie zagramy tak samo, może się skończyć już nie tak, nie tak fajnie, jak, nie tak miło jak ostatnio, także no to jest bardzo ważne, żeby tutaj wyjść, wygrać. Jak mówię, czy, czy styl jest tak bardzo ważny? No zawsze powiem Wam tak, no odnośnie tego meczu z Wartą jeszcze może trochę zaczepimy, że no faktycznie my zawsze mówimy, że, że styl nie jest y, najważniejszy, bo na samym końcu liczą się trzy punkty, natomiast tak prawdę powiedziawszy, jeżeli Wisła będzie zespołem, który będzie grał tylko na punkty i, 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 i w ten sposób, to wydaje mi się, że też na dłuższą metę nie wiem, czy to jest dobre, nie? Bo możesz jeden czy dwa mecze przepchnąć, Ale jeżeli grasz cały czas tak właśnie na, na zasadzie prze, przepychania tych spotkań, to nie jest dobre. To znaczy, że, że coś nie funkcjonuje, bo po to się też ci zawodnicy przygotowywali do, do tej rundy, żeby też grać ładnie w piłkę, no bo to nie jest zespół, wiecie, Wisła Kraków nie jest zespołem, który ma, który ma grać na, na wrzutki, na, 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 wiecie, na, na, na grę z kontry. To jest zespół, który ma prowadzić grę, który ma wymieniać dużą ilość podań, z których mają, ma się to też przekładać na okazję. Ma być to zespół ofensywny, skoro taki to ma być, to ten styl musi być właśnie taki. Więc, więc wiadomo, trzy punkty, trzy punkty to jest najważniejsze, oczywiście, że tak, zawsze będzie. Natomiast no, o tym stylu też nie powinniśmy, nie powinniśmy zapominać. Choć oczywiście no, zawsze będę to powtarzał, że no, czasami lepiej wygrać yy, słaby mecz, tak, gdzie, gdzie Wisła grała słabo, no, tak, taki jak właśnie z Wartą, niż przegrać po, po, po naprawdę dobrym meczu, tak? Yy, więc, więc zawsze, zawsze to, to, to wybiorę, natomiast, natomiast oczywiście no, liczymy, że no, tutaj będzie wszystko i będzie wynik i będzie, i będzie styl yy, i tego osobiście bym sobie życzył. Yy, też miejmy nadzieję już bez, bez tego magicznego środka obrony, <laughs> bo, bo Igor Łasicki no też nie zdał egzaminu, tak trzeba sobie jasno powiedzieć, dużo, dużo, dużo strat, dużo takiej nerwowości w grze Igora Łasickiego w ostatnim meczu, więc mamy nadzieję, że to już będzie ta jedenastka Wisły Kraków, na którą, na którą czekamy, na którą ostatnio też czekaliśmy, ale Mariusz Jop no musiał nas zaskoczyć. Także cóż, no tyle, tyle jeśli chodzi o ten materiał. Miejmy nadzieję, że, że będzie dużo kibiców, że będziemy wspierali Białą Gwiazdę. Wiem, że środek tygodnia, godzina też taka trudna, bo, bo to godzina osiemnasta, ale damy radę. Wiślacy zawsze dają radę i tym razem też tak będzie. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Piona.